Siemaneczko w kolejnym odcinku z gospodarstwa po dziadków dzisiaj, ze starego gospodarstwa. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, przyprowadzam rozrzutnik do obornika. Kosztował mnie 6000. 6000 mnie kosztował. Jak widzicie, no, najnowszy nie jest. Dostałem też tylnią burtę. Tylnią burtę, ale to już mam w domu, ją w garażu schowaną. No i co? No, sprzedałem ziemniaki. Ja, no, dostałem 19 tysięcy. 3000 poszło na dzierżawy. No, śnieżyca. Od środka. O. Dobra, na razie niech stoi tutaj. O, tak wygląda.
I pożyczyłem jeszcze od sąsiada dwukółkę dla krów i sprzedamy dzisiaj. A, tak, tu jest z tej strony. Muszę cofnąć. Zawsze myślałem, że to jest od tej strony. Ale dobra. Teraz tak, te najstarsze sprzedajemy. O, i 5000 zarobione już. Dużo trochę, ale jeszcze jeden kursik sprzedamy. Wszystkie najstarsze idą.
O. Się ślizga trochę ciągnik na tym śniegu. Szybko przejadę. Ach, nie zdążę. Teraz tak, nie wiem, czy jeszcze sprzedać. Zobaczymy, jak to wygląda. Mamy tak, jedną tą 47-miesięczną. Mamy 4, 14 miesięcy, 7 miesięcy, 41 miesięcy. Dobra, zostanę. To. Za dużo pieniędzy to też niedobrze. Jadę odwieźć tą dwukółeczkę i będę kończyć ten odcinek, więc do następnego, na razie.